Co roku powiat działdowski, będący organem prowadzącym szkół ponadpodstawowych, kontroluje swoje placówki pod względem gotowości do rozpoczęcia roku. W tym roku ze względu na COVID przybyło zadań do wypełnienia i skontrolowania.
Szanowni Państwo, jak corocznie w ostatnich dniach sierpnia powiat działdowski przygotowuje placówki oświatowe do nowego roku szkolnego, co też stanie się z dniem 1 września. Podczas tych przygotowań, jako osoba, która kieruje oświatą w powiecie, dokonujemy oceny stanu przygotowań, nowych przygotowań uczniów do podjęcia nowego roku szkolnego. W wyniku tych działań, wyjątkowego zresztą roku, którego, jak Państwo wiecie, musimy wprowadzić nowe procedury, przestrzegać zaleceń zarówno ministra Edukacji Narodowej, jak i Głównego Inspektora Sanitarnego. Każda placówka, dyrektor każdej placówki oświatowej musiał wprowadzić wewnętrzne regulaminy właśnie organizacji zajęć edukacyjnych w swoich placówkach oświatowych. Zostały one przeprowadzone, co zostało też stwierdzone na wspólnym spotkaniu dyrektorów wraz ze mną i z panią naczelnik Wydziału Oświaty i Edukacji. Teraz odbywają się tak zwane wizyty w szkołach, aby określić stan przygotowania do przyjęcia nowych roczników, a także uczniów, którzy przebywali na wakacjach. Po analizie tychże właśnie placówek oświatowych twierdzę, że wszystkie placówki są właściwie i bardzo dobrze przygotowane do przyjęcia uczniów od 1 września. Jestem przekonany, że zapewnia to bezpieczeństwo tym uczniom, uspokajam wszystkich Państwa, zarówno rodziców, uczniów, jak i kadrę pedagogiczną, pracowników szkół, że czekamy na uczniów, jesteśmy gotowi do podjęcia nowego roku szkolnego i edukacji, wychowania, opieki uczniów.
Wszystkim uczniom, nauczycielom i pracownikom szkół życzymy spokojnego i spędzonego w zdrowiu roku szkolnego.